No, Krzywy, jaki kurs na weekend, wariacie?
Prosta sprawa. Szeszko z hat-trickiem. United wygrywa derby Anglii, a Slot żegna się z pracą, zostanie zwolniony.
Sponsorem naszego kanału jest...
Fortuna, bogini Fortuna.
Witamy serdecznie na kanale Piłkarzyki.
Czy takie typy dzisiaj będą?
Czy tak się stanie w ten weekend? Zobaczymy! Kurs w każdym razie na te zdarzenia przywołane, zaproponowane przez Krzywego całkiem wysoki. Witamy Was serdecznie, drodzy widzowie, w serii T T T M w nowym, odświeżonym wydaniu.
Dawno jej, dawno jej nie było.
Postanowiliśmy z Krzywym trochę pokombinować. To znaczy, oprócz standardowego trzytypowego kuponu, proponować Wam będziemy w serii T T T M jakiś egzotyczny kupon.
To się może nie proponować, tylko bardziej taki szalony, tak, szalone przewidywania powiedzmy, że to będą.
Dzielić się, dzielić się będziemy z Wami. Tak, naszym egzotycznym, szalonym kuponem i tak będzie dzisiaj. Zapraszamy do zostawiania łapki w górę pod tym filmem, zapraszamy do sekcji komentarzy. No i oczywiście przypominamy, że osoby pełnoletnie mogą skorzystać z oferty powitalnej od Fortuny. Wszystkie informacje znajdziecie w linku, który znajdzie się pod tym filmem oraz w opisie. W opisie też ten link będzie.
Tak jest, tak jest.
Dobra! Przed nami weekend z piłką klubową. Nie możemy się doczekać tych starć. Zaczniemy od standardowego trzytypowego kuponu Krzywego. Słucham, co przygotowałeś, mój drogi?
Tak jest. W związku z tym lekka przypominajka i e, to, co sobie zeskrinowałem, żeby o niczym nie zapomnieć.
Wiem, że wjedziesz do Anglii, więc tu się udajemy od razu.
Wjadę, wjadę do trzech krajów przy okazji trzytypowego e, kuponu.
Okej.
I tak się zastanawiam, no dobra, już wjechałeś do tej Anglii, no to zdradźmy wszystkim to, co zaplanowałem na derby.
Okay. Ta jest! <laughs>
Aczkolwiek może mogę wam zdradzić, że ten typ odnośnie tego spotkania pojawi się też przy okazji tego bardziej szalonego kuponu.
No.
I teraz tak, tutaj prosta sprawa.
Mhm.
Obie drużyny strzelą bramkę.
P T T S. No dobra.
Tak jest. jeden czterdzieści dziewięć.
jeden czterdzieści dziewięć, no to nie jest wysoko, szczerze powiedziawszy.
Nie jest, ale nie jest też nisko jak na to, co w tym meczu może się dziać.
Ale nie jest też nisko.
A może się dziać dosłownie wszystko.
<laughs> No dobra, ale tak racjonalnie, realnie obejmując to umysłem fana United, czego ty się spodziewasz po tej przerwie reprezentacyjnej w tym meczu?
Nie, no nie, nie. Ale czego ja oczekuję?
Czego oczekujesz, czego się spodziewasz? Jaki twoim zdaniem jest najbardziej prawdopodobny scenariusz w tym meczu?
Ale no, no nie jestem w stanie jakby naprawdę
Dlaczego oczekujesz od Manchester United? Niech będzie tak.
nie skompromitowania się, zaprezentowania się naprawdę e, na równi z Liverpoolem, który aktualnie nie jest w dobrej formie.
No dobra, ale czy nie, nie czujesz, że Liverpool jest do ugryzienia teraz?
Ja, uwa- ja uważam, że jest do ugryzienia, ale nie będę miał pretensji, że oni tego Liverpoolu no, nie ugryzą w pełni na trzy punkty, powiedzmy, no bo to jest nadal Liverpool, nadal mistrz Anglii z niesamowicie lepszym pod względem jakościowym składem.
Hmm. Okej. Okej. A powiedz mi, czy remis wziąłbyś tutaj w ciemno przed tym meczem?
Tak. Tak, wziąłbym w ciemno remis.
Myślę, że większość fanów United tak do tego meczu podchodzi, tym bardziej, że Liverpool, jest taka świadomość w kibicu, że Liverpool znajduje się w tak agonalnym, biorąc pod uwagę formę, stanie, że muszą się odbić. I ten mecz daje wyjątkową trampolinę do tego, żeby się odbić i to tak naprawdę z przytupem. Patrząc na historię tych starć na Anfield.
A z drugiej strony United potrzebuje nadal w końcu tego drugiego zwycięstwa z rzędu w lidze za kadencji Rubena. Ostatni mecz był wygrany z Sunderlandem. Gdyby się udało wygrać pierwszy od dawien dawna na Anfield z Liverpoolem, to wierzę, że to naprawdę dałoby początek czemuś.
Czemuś wielkiemu. To już mógłby być ten moment przełomowy, właściwy.
Może niewielkiemu, aczkolwiek ta drużyna jest tak dziwna, że nawet nie zdziwię się, gdyby oni teraz wygrali jakimś cudem z Liverpoolem.
Tak.
Nie mówię, że to nie jest możli- niemożliwe. A później chyba w następnej kolejce, chyba grają z Aston Villą, teraz się mogę mylić, nie pamiętam tego teraz terminarza. Nie zdziwię, jakby się z kolei, jakby z kolei przegrali u siebie na przykład. To jest wszystko możliwe tutaj.
No dobra.
Dobra, ale w każdym razie mamy.
Pierwszy mecz ligowy po powrocie z przerwy reprezentacyjnej to musiał być oczywiście mecz, który nazwany jest powszechnie derbami Anglii. Co dalej?
Dobra, inaczej. Teraz jeszcze podsumowując to, jak bardzo to jest ciężki mecz do przewidzenia. Gdyby ktoś ci powiedział,
No.
po meczu, powiedzmy, że nie widziałeś. Gdyby ktoś ci powiedział, Liverpool wygrał pięć zero.
No.
Jesteś zdziwiony?
Nie.
Gdyby ktoś ci powiedział, United wygrał jeden do zera. Jesteś zdziwiony?
Niekoniecznie.
Ale no, powiedzia- powiedziałbyś, że było to gdzieś tam wpisane w scenariusz, no.
Teoretycznie, no. no.
Więc pokazuje, jak duże jest tutaj pole do popisu.
Okej. Dobra. Idziemy dalej. Jaka liga teraz? Jaka liga, wariacie?
Niemcy, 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 Niemcy.
Niemcy. Czy to będzie Der Klassiker?
Tak.
To będzie Der Klassiker, który zapowiadaliśmy na kanale Piłkarzyki już od dobrych trzech tygodni, mówiąc, że to będzie wyznacznik, sprawdzian dla Borussii, ale wyznacznik tego, w którą stronę ostatecznie pójdzie Bundesliga w tym sezonie po prostu.
Sprawdzian dla Borussii. Ale ten sprawdzian już mieli wcześniej przy okazji meczu z Lipskiem. No.
Jak tu się kształtuje twój typ? Słucham.
I ja tutaj stawiam, że w całym spotkaniu będzie powyżej trzy i pół gola.
Mecz, liczba goli, więcej niż trzy jeden osiemdziesiąt.
Więcej niż trzy i pół. jeden osiemdziesiąt to jest całkiem nieźle. Oczywiście jest ryzyko, że Kowacz będzie chciał zabunkrować yy, bramkę Kobela, ale kurczę, to jest nadal Borussia, która ma wrażenie jakiegoś takiego swojego, i mówię to z całym szacunkiem dla mojego ulubionego niemieckiego zespołu, która ma nadal taki lekki gen frajerstwa.
Niezłe, niezłe. Tak. Takiej, autode- takiej autodestrukcji.
Tam niewiele trzeba, żeby tam coś się nagle zawaliło. No przecież był sezon, chyba dwa sezony temu to było, gdzie wszystko, całą opoką dla Borussii był Kobel. I on w meczu Der Klassiker, pamiętasz, popełnił ten błąd, który spowodował, że Bayern zaczął...
Hmm. Ten kuriozalny błąd, na którym drużyna Tuchela korzystała, zaczęła się wznosić później, no.
Tak. Więc ja stawiam, że ten Bayern jest w niesamowitej formie i teraz sporo dyskusji przy okazji przedmeczowych konferencji, no tutaj Kompany zrzuca z siebie wszelkie zasługi odnośnie rozkwitu Harry'ego Kane'a.
Ofensyw- ofensywnego tego zespołu też, nie?
Tak, ale, tak, ale bo, bo go tak.
Ale, ale Harry'ego Kane'a, tak.
No i nie widzę opcji, że tu jest mniej niż powiedzmy, nie wiem, trzy bramki. No jest to w stanie się zatrzymać na trzech bramkach, ale Bayern jest w takim gazie, a Borussia też jest w stanie naprawdę zaskoczyć, więc ten Adeyemi rozpędzony może tutaj poczynić jakieś kłopoty w defensywie Bayernu, która prezentuje się trochę lepiej niż sezon temu.
Hmm. Znaczy ja liczę na, na, na mega ciekawy Der Klassiker po prostu. Że będziemy się jarać tym meczem. A powyżej trzy i pół to wysoko. Powyżej trzy i pół wysoko. A ciekawy jestem, powyżej dwa i pół, jeden trzydzieści dwa, no to to już słabo.
No więc jeden osiemdziesiąt to jest też fajny kurs, no.
Powyżej trzy, jeden czterdzieści pięć to taki też jeszcze niezły, ale jeden osiemdziesiąt, no podbijasz, podbijasz, podbijasz kurs.
Ale ja tutaj dość grubo lecę i ja aktualnie, z tego co widzicie, lecę kursami w górę, no bo jest jeden czterdzieści dziewięć, jeden osiemdziesiąt.
Tak. I teraz będzie najwyższy?
Pod, jeszcze mówię na ten moment, jak my tu nagrywamy, bo różnie czasami się zmienia przy okazji nagrywania na, na, na bieżąco, a teraz będzie najwyższy, trzeci, ostatni, do Włoch lecimy.
Tak. Okej. No to dawaj. Jaki mecz?
Najmniej oczywisty, bo często bierzemy na tapet Juve, Napoli, Inter też, bardzo ciekawe spotkanie w Rzymie będzie, ale nie do przewidzenia według mnie, jeżeli chodzi o to, co tam się może dziać.
Milan. Tak. Fajne, fajne spotkanie, no, z Romą. Dokładnie tak samo podchodzę. Czy to będzie Atalanta z Lazio?
Nie, to będzie, uwaga, ktoś, o kim ostatnio trochę mówiliśmy przy okazji jednego ze starć bodajże Napoli właśnie na wyjeździe Genui.
Okej. Okej, Genoa.
Teraz Genowa, Genowa to jest po włosku Genua, chodzi mi o Genoę.
Genoa, no, no dobra.
Ma mecz o sześć punktów, bym chyba nawet powiedział, w starciu u siebie z Parmą. Obie te drużyny wygrały po jednym meczu i dzienniki, artykuły traktujące o tym spotkaniu, które mocno mm, są tożsame z samą Genuą, jakby kibicują jej, mówią, że tu jest naprawdę obowiązek zdobycia trzech punktów.
Mhm.
W związku z tym bezpośrednia Genoa.
dwa zero osiem bezpośrednia Genoa. Uuu.
Mówiliśmy o tym, że ta Genoa nie gra tak źle jak na, to, jak na te wyniki, jak na te wyniki, tak, jak na te wyniki, które um, notuje, zalicza, bo tam zawsze jest takie, ostatniego puzla brakuje w tej układance przy okazji e, tej Genui, więc wydaje mi się, że z Parmą, która też ma tylko jedno wygrane spotkanie, no u siebie Genua może sięgnąć po te, po te trzy punkty.
Ale jest zaliczka w razie czego, więc tu, tu up. Mhm. Mhm.
Tak stawiam.
trzydzieści na naszym kuponie, dlatego że rozbijamy trzydzieści tu, dziesięć tu, tak będziemy działać w dzisiejszym odcinku.
Tak, tak.
Łącznie całkiem ciekawy kurs, pięć pięćdziesiąt osiem, więc krzywy leci. Poszło i idziemy do mojego zakładu. Słuchajcie, zostaniemy we Włoszech, od razu sobie skierujemy naszą uwagę na starcie Milanu z Fiorentiną. Ten mecz ma oczywiście bardzo ciekawy kontekst, bo mówimy o dwóch menadżerach, którzy zdobywali dla Milanu Scudetto.
Mm, tak.
Max Allegri dziesięć jedenaście, Stefano Pioli nie tak dawno temu przecież, dwa sezony temu, to już dwa czy trzy sezony temu, czas szybko mija.
Trzy.
Fiorentina jest wyjątkowym zespołem, ponieważ nie strzela, wbrew temu, co tak intuicyjnie gdzieś tam w głowie człowieka siedzi, to jest to zespół wyjałowiony pod kątem ofensywnym. Statystyki na Understacie wręcz szokujące. Fiorentina w tym momencie ma sześć dziesięć wykreowane w całym sezonie. sześć dziesięć goli oczekiwanych przy strzelonych czterech, czyli poniżej, w sensie dwa gole na minusie, ponad w tym momencie w drużynie Stefano Pioliego.
Mhm.
Jeżeli chodzi o Milan, tutaj liczba dziewięć pięćdziesiąt osiem. A Milan dotychczas strzelił dziewięć goli, więc można powiedzieć, że zespół strzela współmiernie do tego, co prezentuje w statystykach goli oczekiwanych. Milan jest zespołem, który przyjmuje relatywnie mało goli oczekiwanych, jeżeli chodzi o wysiłki rywala, cztery piętnaście. I tutaj naprawdę wygląda to bardzo solidnie, jeżeli chodzi o drużynę Maxa Allegriego, czego się można było spodziewać, że Milan raczej będzie ograniczał zespoły drużyny przeciwnej do tych okruszków pod swoją bramką.
Mhm.
Fiorentina natomiast dopuściła do ponad dziesięciu goli oczekiwanych traconych, dziesięć zero dwa. To jest duży wynik. Oczywiście straciła nieco mniej, bo straciła osiem goli do tej pory, więc ta defensywa no, teoretycznie miała szczęście, można tak powiedzieć, patrząc na statystyki, ale nie spodziewam się po prostu tutaj fajerwerków strzeleckich. Do tego sprowadza się mój wywód w tym konkretnym spotkaniu.
Tym bardziej, że dwójka, może nie najlepszych, ale tych, którzy należą na pewno do czołówki Milanu, Milanu, jeżeli chodzi o najlepszych graczy w tym sezonie, czyli Pulisic i Rabiot, nie wystąpią.
Nie wystąpi też najprawdopodobniej Nkunku, też ma problemy, więc a Pulisic wypada na miesiąc.
Tak, tak. Będzie grał w pierwszym składzie, prawdopodobnie Lau pierwszy raz w wyjściowym składzie, a on ostatnio nie popisał się skutecznością.
Orsen, arsenał ofensywny Arsenał ofensywny jest ograniczony. Dlatego w całym spotkaniu uważam, że padnie mniej niż trzy gole. Padną mniej niż trzy gole.
Mhm.
jeden do zera dla Milanu absolutnie mnie nie zdziwi. dwa do zera również. No przy trzech golach wiadomo, że kurs jest zwracany. W sensie na kuponie będzie widniał po prostu jeden zero zero, więc tak jakby zakład nie będzie liczony, jeżeli padną trzy gole w tym meczu, ale uważam, że do tego nie dojdzie po prostu.
Mhm.
A Milan zadowoli się absolutnie zwycięstwem jednobramkowym w starciu ze Stefano Piolim. Idziemy dalej. Getafe Real Madryt to kolejne starcie i tutaj szybka piłka. Bordalas na konferencji prasowej mówił, że Real pozostaje najlepszym klubem na świecie, że to będzie wyjątkowe, specjalne wyzwanie dla Getafe, żeby się temu Realowi przeciwstawić. Ja prognozuję, że po tych kompromitujących derbach z Atletico, od których trochę już czasu minęło, Real jest na trajektorii wznoszącej i raczej będzie budował pozytywną serię przed kolejnymi wyzwaniami. Ważnym faktem w drużynie Realu Madryt jest powrót do pełnej sprawności, przynajmniej tak się spekuluje, Jude'a Bellinghama. Oczywiście to ma wpływ na układanki przedmeczowe, bo człowiek sobie wizualizuje tego Bellinghama, no i zaczyna się zastanawiać, gdzie wypchnąć Ardę Gülera, co z nim zrobić.
No tak, tak, tak.
A wiadomo, że Arda Güler w oczach kibica Realu najlepszy jest, jak gra centralnie, nie rzucany po skrzydłach, więc rodzi to powiedzmy pewną zagwozdkę.
Mhm.
Natomiast dla mnie i tak powrót Bellinghama w dogodnym położeniu, w sensie chodzi mi o fizyczność, no to jest po prostu bodziec ofensywny też pozytywny dla drużyny, a w, zwłaszcza w kontekście starcia z fizyczną ekipą, jaką jest Getafe. Wiemy, że Bellingham, choć stracił kilogramy, to nadal tym fizycznym bossem powinien być. I do czego tak naprawdę cały ten wywód mnie pcha? Do oczywiście zakładu premiującego Real. Myślałem, szczerze powiedziawszy, o tym, czy nie iść w bezpośredni Real. Ostatecznie idę w ciut lepszy kurs. W to, że Real strzeli więcej niż półtora gola. Więc dwa gole w meczu dla Realu Madryt. I tak Real musiałby strzelić jednego, gdyby chciał wygrać. A ja uważam, że przy potencjale ofensywnym Realu, nawet biorąc pod uwagę Getafe i oczywisty plan na mecz, który będzie ograniczał wysiłki ofensywne Realu, to przy tej serii, przy budowaniu tej pozytywnej fali, do której nawiązywałem, Real stać na, na minimum dwa gole w tym spotkaniu, dlatego idę w powyżej półtora, jeden sześćdziesiąt prawie, satysfakcjonujący mnie kurs. No i na koniec idziemy w największą oczywistość tego weekendu. Wspólnie z Krzywym to ustaliliśmy. Nottingham Forest kontra Chelsea. No jeżeli tu ktoś nie idzie w B T T S przy kursie jeden sześćdziesiąt cztery, to omija go naprawdę niemała okazja. Oczywiście w Chelsea jest teoretyczny powód do zadowolenia w postaci powrotu Fofany, jest oczywiście Chalobah wracający, Tosin też powinien być do dyspozycji, także ogólnie nie jest tak źle w, na tyłach w Chelsea, więc można spodziewać się, że Chelsea nie będzie łatwym zespołem do złamania przez Forest.
Mhm. Mhm.
Wiemy jednak, jaką potrzebę zdobywania punktów, nie tylko goli, nie tylko kreowania ofensywnego ma Nottingham Forest.
No, ma Nottingham.
Statystyka goli oczekiwanych podskoczyła po Ange'em Postecoglou, więc to nie jest tak, że ten Ange jest totalnym nieudacznikiem i nic nie robi.
Nie, no mówiliśmy o tym. Mecz z Betisem.
Mówiliśmy o tym z Sun- z Sunderlandem też przecież yy, spokojnie Forest mogło strzelić ze dwa czy trzy gole, więc to nie jest tak, że ten zespół jest jałowy.
Mhm.
On kreuje i Chelsea musi się mieć na baczności w tym meczu. Ja uważam, że Forest na City Ground stać na co najmniej jednego gola z Chelsea, a to, że Chelsea strzeli, bo musi też szukać wygranej w starcie z Nottingham Forest, jest dla mnie względnie oczywiste, dlatego B T T S obie strzelą i, i lecimy z tym.
Mhm.
Zobaczymy po prostu, na co stać jednych i drugich po przerwie, ale uważam, że sporo rzeczy mógł sobie w tym czasie reprezentacyjnym przemyśleć Ange Postecoglou, tak żeby naoliwić dobrze tę maszynę. Oczywiście punkty są istotne, ale akurat taka osoba jak Ange filozofii swojej zdradzać nie będzie, więc ja liczę na fajerwerki w tym meczu. Może nawet, nie wiem, dwa do trzech dla Chelsea, dużo goli, trzy do trzech, jakiś taki fajny po prostu akcent ofensywny w tej kolejce.
To jest możliwe.
No, po stronie Chelsea oczywiście jest jeden podstawowy problem. Ta informacja mocno uderza w nastroje kibiców Chelsea. Nie ma Palmera i nie będzie przez ponad miesiąc. Sześć tygodni trwać będzie rehabilitacja, ten uraz pachwiny ciągnie się już za Colem Palmerem, ale tak, do tego też chciałem nawiązać, że Chelsea może sobie poradzić bez Cole'a Palmera w kreacji.
Ale oni potrafią grać bez niego. Mhm.
No i dobra, tak prezentuje się mój kupon, trzydzieści złotych, poszło. Idziemy teraz do naszych egzotycznych kuponów. Kto ma zacząć?
Tak, i teraz będzie trochę szybciej. Ja zacznę.
To jest kolejka angielska, ale z wyłączeniem poniedziałkowego spotkania, bo chcemy w poniedziałek już wiedzieć, na czym stoimy podczas nagrywania pogadanki. Dlatego dziewięć meczów przed nami, chyba że ty przygotowałeś całą kolejkę.
Okej. Okay. Znaczy, no, dałem też typ.
No bo to jeżeli tak, jeżeli przygotowałeś, to wyłącz z analizy mecz West Hamu z Brentford, bo w poniedziałek będziemy się po prostu mogli do tego odnieść.
Dobra. Nie, nie zależy mi.
Lecimy, proszę bardzo. Czy ja mam obsługiwać?
E, aha, no, no to dawaj, bo już ten. No to wiadomo, co będzie w Nottingham Chelsea.
Obie strzelą też.
Obie strzelą.
To, co powiedzieliśmy przed chwilą przy okazji mojego.
E, C.
jeden sześćdziesiąt cztery, wracamy do Anglii.
E, Brighton Newcastle. Tu miałem trochę problem, ale dam Brighton z podpórką.
Okej, Brighton dwój typ, jeden zero, no.
Aczkolwiek początkowo myślałem, czy nie dać po prostu, że Brighton i remis to zwrot, ale dobra, lecimy dalej.
Mhm.
Burnley, Leeds. Tutaj daję po prostu liczba bramek poniżej trzech.
W całym meczu. Liczba goli poniżej trzech.
Tak, w całym meczu.
Mniej niż trzy.
Te kursy nie są zbyt wysokie, ale wiecie, no bawimy się.
Tak.
Palace, Bournemouth. Podpórka na Palace.
Podpólka na Palace, dobra. Czyli dwój typ.
Tak jest.
Cyk. Dalej.
City, Everton. City bezpośrednio.
Okej.
Wolves, Sunderland. Podpórka na Wolves.
Mhm. Dobra.
Mhm. Dalej lecąc mamy Fulham Arsenal, no bezpośrednio Arsenal.
jeden pięćdziesiąt trzy, bardzo dobry kurs.
Potem mamy Spurs Villa. Spurs z podpórką.
Spurs z podpórką, ok. No. I zostaje ci chyba jeszcze jeden zakład, czyli Liverpool United.
United z podpórką.
United z podpórką. Oj, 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 poddymił na swoim egzotycznym kuponie. Najwyższy kurs. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak, wszystko pasuje.
Tak.
No i dobra, powiedzieliśmy, egzotyczny zadychę, zobaczymy, akceptujemy zmianę kursów i lecimy. Zobaczymy, jak ten egzotyczny kupon krzywego wypali po weekendzie. I lecimy teraz do mojego, podobnie szybkie strzały. Liverpool, Manchester United, liczba goli w całym meczu powyżej dwóch i pół. Więcej niż dwa i pół. To jest pierwszy zakład. Wracamy oczywiście do wyglądu ogólnego. Spurs, Aston Villa. Tutaj mam liczbę goli mniej niż dwa i pół. Jeden i drugi zespół stać na to, żeby ten mecz troszkę zamurować, dlatego mniej niż dwa i pół jak najbardziej wyobrażalny, wysoki kurs jeden dziewięćdziesiąt sześć. Więc to się do mnie uśmiecha. Sunderland, Wolves, w zasadzie powielam twój, jeden pięćdziesiąt cztery. Wolves z podpórką. Kiedyś musi przyjść ta pierwsza wygrana. To jest akurat sensowne, że przyjdzie akurat na Stadium of Light w starciu z Sunderlandem.
Mhm.
Fulham Arsenal, no idę tak jak ty, bezpośredni Arsenal, chociaż ten mecz jest pułapką. Natomiast jeżeli z takich meczów nie będzie wychodził Arsenal zwycięsko, to nie ma co myśleć o Mistrzostwie Anglii po prostu.
Mhm.
Tym bardziej, że teraz Arsenal jest skoszarowany w Londynie do końca października. Ma serię spotkań właśnie w stolicy, nie musi się nigdzie ruszać, więc ma powiedzmy, że pełen komfort. Z wyłączeniem kontuzji, no tak jak Martin Odegaard wypada, to wiadomo, że troszeczkę te morale spadają, ale niezależnie od tego i tak ma wszystkie narzędzia Arteta, żeby takie spotkania jak ten mecz z Fulham wygrywać.
Mhm.
City Everton, tu lecimy w liczbę goli powyżej dwa i pół. W departamencie kreacji w Evertonie problemy, no bo nie ma Grealisha z uwagi na to, że jest zablokowany przez regułę dotyczącą wypożyczenia.
Mhm.
Nie spodziewam się grzmotów ze strony drużyny Davida Moyesa, spodziewam się za to efektownego meczu w wykonaniu drużyny Pepa Guardioli. Zobaczymy, czy się zawiodę, czy też nie. Crystal Palace Bournemouth, tutaj dla mnie liczba goli kontrintuicyjnie mniej niż dwa i pół. Uważam, że tu strzelać nie będą i to może jest e, jakaś niespodzianka dla niektórych widzów. Jeżeli chodzi o mecz Burnley-Leeds, tutaj mam dwój typ na Burnley. Rozmawialiśmy sobie z Krzywym o tym meczem, taki, o tym meczu. Na pewno mało goli, tak przynajmniej powinno to wyglądać, ale ja uważam, że to jest akurat dobry mecz dla drużyny Scotta Parkera, żeby zapunktować. Remis też tragedią nie będzie. Brighton, Newcastle, tutaj idę w liczbę goli mniejszą niż trzy. Ja uważam, że tutaj strzelać nie będziemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i na koniec zostaje mi ten ostatni, który zresztą już wciągnąłem, typ na swój podstawowy kupon, czyli obie strzelą w meczu Nottingham-Chelsea. To się moim zdaniem zazieleni, ale zobaczymy jak reszta. Ja w każdym razie idę nietypowo, bo idę w Maxi Kombi, czyli w system. Daję sobie dzięki temu większą szansę na to, że przy jednym niepowodzeniu nie wywali się cały kupon dziesięć złotych i lecimy.
Mhm.
Zobaczymy, kto wyjdzie zwycięsko z tych naszych różnych dywagacji przedweekendowych. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek typów. Zobaczymy, jak w poniedziałek będą kształtować się nasze nastroje i jakie kolory będą za naszymi plecami przy kolejnym odcinku T T T M. No ale otwieramy tego sezonową serię typów, które tak mają. Dobrego weekendu wam życzymy, drodzy widzowie. Bawmy się razem z piłką nożną. Trzymajcie się. Hej!
Siema.